Siemanko, z tej strony Mati i witam was w grze pod tytułem Euro Truck Simulator 2. No i dzisiaj ze mną jest BORAT.
Siema.
No i nasz gość Kacpi.
Cześć wszystkim.
Z rekrutacji, tak. No i w dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie tutaj z Katowic sobie wyjedziemy. Potem pojedziemy sobie do Wrocławia. Tam panowie zostawią swój ładunek. I później jedziemy dalej. Oni sobie albo sobie zrobią przepinkę, albo pojadą na pusto ze mną do Dresden. No, dzisiaj mamy do przejechania 415 km, 6 godzin 42 minuty. No, także ruszamy. No, a ktoś jedzie pierwszy? Jakieś coś? Ktoś się chce naprzód?
Możesz ty jechać chyba.
Dobra, to sobie zapalę. I będziemy jechać. To jest wszystko ok. W ogóle dawno nie grałem w Euro Trucka, już się na tą amerykańską skrzynię przestawiłem. Dobra, niby pusto, można sobie przeskoczyć. O, czemu żółte? Pszt. Trzymacie się tam? Trzymacie się, dobra. Ktoś ma jakiś temat, coś chce powiedzieć, opowiedzieć, co dzisiaj ciekawego zrobił?
<laughs> Bo ja wiem.
No.
Ciekawe, byłem w szkole. Też byłeś w szkole.
No byłem. No i co? Ja byłem jeszcze dzisiaj u ciebie.
Ja byłem w szkole i była taka jedna ładna dziewczyna. Widziałem ją. Jak szła korytarzem.
Woźna?
<laughs> Nie, taka.
A, to nie jest ta skrzynia, dobra. Ta? A ja się pochwalę, że ja dzisiaj byłem u Borata. Pojechałem tam sobie, do niego przyszłem. Zrobiłem mu karniaka z ikonek na tym. <laughs>
Ta, no właśnie.
Tak. A jest tam jeszcze? Czy już poukładałeś?
Nie no co ty, od razu wziąłem sortuj według.
A, szkoda. Szkoda, nie patrzymy, tu migacz jest. Szkoda, mogłeś go tam zostawić, ładnie by było.
O.
O, tak, tak, na dwa koła.
Zawadziłem mu murek leciutko.
Na dwa koła, no. Spokojnie, Janusz. Nie denerwuj się mnie tam. Właśnie, kagańca chyba nie zdjąłem, ale dobra, 80 tempomacik, można jechać. No, już czas jeżdżać w prawo. Się rozpędzić porządnie nie dali.
Jak tam, trzymacie się tam? Kasper, się trzymasz?
Pewnie, pewnie.
Trzymamy się.
No bo Kasper tam ma troszeczkę mniej pod maską, nie? To jemu tak pod górkę nie może, niełatwo.
Ale na Uraliczyku jeździłem.
512 starczy.
Tak.
No ja mam 720, to wiesz, no ja to sobie tam mogę mówić, że łatwo.
Nie, nie no pewnie.
Ja i tak mam więcej.
O 50.
Trochę wypruliśmy faktycznie.
No czekaj, zwolnij do 70 i będziemy jechać.
Okej.
Dawida nie ma, kierownicę dostał, oddał na gwarancję. Ja się cały czas...
I co, już w ogóle nie jeździ w tym?
No nie, no teraz ma urlop wziął VSC i już nie jeździ. Ale to w ogóle ja do tej pory nie mogę wierzyć, że jemu to na gwarancję przyjęli. Znaczy ty, nie wiem, czy ty widziałeś, jak on tam zdjęcia pokazał, co on z tą kierownicą robił. On tam człowieku logo Volkswagena.
Mówili, że plomb już nie było, nie?
No plomby pozrywał, logo Volkswagena, kurde, wszystko, a przyjęli na gwarancję.
Ale nie zaniósł z logiem Volkswagena. Wymienił. Było to. W ostatniej chwili, ale też no, nie przycisk, tylko logo odstawało już, jak zaniósł.
<laughs> Lewarek od biegów, jak jest taka guma na nim, nie? Taka skóra, można powiedzieć. No to tam to już było podziurkowane całkiem. Taka dziura na wylot była.
On się tak denerwuje, jak gra i niszczy?
Nie, jak się zdenerwuję, to Alt F4, w strzelankę od razu wchodzi.
<laughs> Tak, to przede wszystkim, ale no Dawid szarpie wszystkim, on nie szanuje.
Nie da się z nim pograć.
To jest jednak Sosnowiec, to
O. Rozumiem.
niestety, to nie szanuje, bo nie za jego pieniądze to można tam balować. Jak tatuś dał, no to można szaleć. Co, te 750 koni daje rady? <laughs> A ty, BORAT, jeździsz na automacie?
Daję, daję.
Czy się przełączasz?
Jak przyłączam?
No, czy masz automat?
Na automacie pełne.
Aha. Do temu ci tak ciężko ruszyć.
Lewarka nie mam.
Ja mam.
No i super.
Tylko bo nie wiem, jakby go tam wpiąć, bo ty nie masz takiego slota jak ja w tej starej kierownicy, nie? Bo ja mówię o tej starej, nie o tej.
Ale ty masz ten, ale ty... Bo w Logitechu też nie miałeś lewarka. W tym najnowszym.
W którym?
Pozostawiłeś sobie lewarek ze starej kierownicy.
Ale ja nie mam najlepszej, ja mam dalej G27.
No tak, ale wcześniej miałeś inną kierownicę z lewarkiem.
Co ty mnie tam? No to tam to była jakaś Apollo, no. Co, no coś tam było takiego, no.
I do czegoś był ci potrzebny ten lewarek.
A to potem, a to całą kierownicę w ogóle zostawiłem przypiętą do tego, bo wtedy ten lewarek właśnie nie działał, bo przez tą kierownicę trzeba było podpinać. Bo do farminga sobie dwie gałki zrobiłem, wiesz, na hydraulikę.
Aha.
Szkoda, że w farmingu nie ma takiej skrzyni.
On...
Znaczy ja nie tyle co na skrzynię, co na tura sobie zrobiłem ten.
Nie no, wiem, wiem, rozumiem, tylko że szkoda, że nie robią czegoś takiego. Twórcy.
No, chociaż są jakieś mody, ale słabe. No, przynajmniej pod kierownicę są słabe.
No.
Ale jasno, ja chyba mam HDR włączony, że tak jasno w tej grze. Czekaj. Coś mnie tutaj za jasno. Taki trójkącik ze Scanii, co ja mam z proporczyków, to...
Na światłach jedziemy chyba dalej.
O!
Na światłach jedziesz, nie za jasno.
Zgasiłeś światło od razu lepiej. Już ten trójkącik Scania już się nie świeci jakby, kurde, nie wiem.
Też sobie zgaś, masz włączone.
Ja tam... Jedzie tam za nami? Jedzie chyba, nie? Czekaj, ja się wychylę. Jedzie, dobra. O, a co takiego ciekawego wiedziecie?
Ja koparki.
Bora, co? Ty koparki, no to się nie da ukryć, że wiedziesz koparki. Przemycasz, że tak powiem. Ja w sumie sam nie wiem, co wiozę. No, co tam mówię?
Ja to wiozę jakieś wózki niewiadomego pochodzenia.
Aha.
Dear John.
Pewnie Sosnowca.
Może tak... Może, a może tak jak ci, co sprowadzali z Ameryki te kradzione ciągniki, nie?
No może być.
Polakom się udało jedynym. Z Europy przywieźli.
Polak potrafi, a jak już Sosnowca jest, to już wszystko.
<laughs>
Nic dla niego nie jest straszne. No. Ciekawe, co Dawid zrobi, jak kupi sobie samochód. Ciekawe, jak szybko go rozwali.
Wiesz co, pierwsza rzecz będzie to albo Golf, albo Passat.
Nie, a jak już kupi, <laughs> to pierwsze co zrobi, to w TDI go. <laughs> Nie, ile mam? O, mam tyle. W TDI i potem wiesz, jak już jest TDI, to już może jeździć, nie?
Daj się rozbijać.
<laughs> Pioniery sobie założy z tyłu, takie dwie tuby i... A w farmingu już się wozi z pionierami. Jak gramy sobie prywatnie, to tam jeździ. Szpanuje pionierami. Jak tam? Ile nam zostało? Zostało 285 km. Borat, jak masz tam mniej więcej czas?
90. 90, ja mam takie spore odbicie od Wrocławia, wiesz? Na lewo.
No ja mam 57.
No to wy już prawie jesteście w domu.
Właśnie, nawet nie wiem, kiedy mam zjechać, niby coś zaznaczyłem na nawigacji, ale czy ona mnie dobrze pokieruje, to...
Puścisz mnie przodem najwyżej, ale Kacpi chyba zjeżdża gdzie indziej <clears throat> we Wrocławiu, także...
Ja zjeżdżam wcześniej, ty prawdopodobnie jedziesz do tej kopalni, co jest pod Wrocławiem.
Nie.
Aha, chyba tak. No to chwilę mnie nie będzie, tam się długo jedzie.
No.
Jakie przekroczenie prędkości? Już naciskam na hamulec, panie władzo. No i zdjęcia do galerii kolejne.
No. Czekaj, ja sprawdzę czas.
Bo.
Czyli mamy 20 po.
Ja z trójki sobie wezmę. 20 po, no.
No to 12.
12? Dopiero?
12, no może jeszcze odliczę. Ta, 12.
No to coś tam za krótko wychodzi.
Jak za krótko, przecież my jeszcze mamy dojechać ten. Do tego Wrocławia.
No to drugie 12, a nie, no w sumie 24, no to coś koło tego powinno być. Jeszcze na ciebie się trochę poczeka. O, 80 już można, tempomacik. Dawaj, jeszcze trochę pociągnij. 79 może być. Dobra, tu mam zjazd w prawo, wy też?
Ja też mam zjazd prawo.
Dobra, czyli dobrze mnie kieruje na Wrocław.
Ja muszę zjechać tutaj na prawo, tak.
No to wszyscy, czyli mnie dobrze nawigacja kieruje. Kur! Żeby się przez...
Tylko ja mam tutaj, na tym zakręcie mam w lewo akurat od razu.
No to ty tam jedź, ja się do miasta kopsnę.
O, uwaga.
Ja tutaj też mam w lewo.
Nie.
Tak, lewo?
To się musi zawrócić. <clears throat>
Dobra, to sobie na rondzie tam zawrócę, widziałem rondo na mapie to.
Oj.
Dobra, jedź tutaj przede mną, tu w prawo od razu odbij, ja tam za tobą wyjadę. Okej, BORAT poszedł na obiad. Już go nie będzie. Pozrywało wszystkich. Nie wiem dlaczego.
Jak potrzebni, to nie ma.
No ja się bałem, że mnie zarwie, bo moja płyta główna ostatnio coś lubi się wypinać z USB i... A na USB mam też właśnie tego, no, adapter do Wi-Fi. I no, jak mi wypnie USB, no to wszystko od razu kradnie,
Wszędzie.
ale jeszcze mi nic tutaj ten, jeszcze mnie nie wyrzuciło, także jest dobrze.
Co tam teraz wieziesz? Bo miałeś przepinkę, tylko pochwal się, no.
Teraz akurat jadę, aż mam do Eisberg.
Mhm.
Do Danii, ale wjadę razem z tobą do Drezna.
Mhm. Mhm, okej. A idziesz tam z tyłu.
Śledziłeś mnie?
No ale przecież już jestem dużo przed tobą.
Dobra.
Chcę zwolnię troszeczkę, żebyś mógł nadgonić i...
Ja już się nadganiam.
No, coś cię tam z tyłu nie widać. <laughs>
Strasznie ciężka ta przyczepa, nie daje to Mercedesik rady. Zazwyczaj to jeżdżę Scanią też.
A mnie się podoba. Jest w miarę duża kabina. Mocny.
W realu też jakbym miał wybierać, to bym wybrał Scanię.
O, no może to tam 750 od Volvo nie jest, ale 730 starcza.
No, pewnie wystarczająco jak na siodówkę.
No.
Zwykłych ładunków.
Znaczy, no pod plandeki to nawet 400 zapinają. A do gabarytów najczęściej biorą many. Bo mało palą. A many też wcale dużo nie mają. Tylko że jak ciągnie konwój, to, no to jedzie 2-3 many jadą. Przynajmniej tak mi Dawid co chwila wmawia.
No. Są te takie duże Mercedesy też te do konwojów takich ciężkich, nie? Te do gabarytów.
No, widziałem kilka filmów, jak jeżdżą. Praca fajna, ale
To też jest odpowiedzialność, nie?
stresująca na pewno jest. Przecież jak wjedzie pociąg, albo nie wiem, co oni tam wożą często. Różne te części ze śmigieł czy coś, no to to.
Do mostów i w ogóle.
No. Przecież jak... Ja nie chcę wiedzieć, kto za to ponosi koszty, jak to taki ładunek się gdzieś tam wykraczy.
To już idzie w miliony tak naprawdę.
No to się wie, tylko że kto za to płaci, nie? Czy płaci za to pracownik z pensji? Czy szefu?
Nie no, wątpię raczej.
No z pensji no raczej by.
Raczej firma mi się wydaje.
No ale potem ile?
Pensji by mu chyba raczej nie starczyło.
No ale mogą mu obciąć, nie? <laughs>
No dokładnie. Potem będzie pracował za darmo, nie?
No. Właśnie. Na pewno lepiej wozić gabaryty, chociaż nie, to też zależy od gustu, ale według, ja bym wolał, jeżeli bym miał już wybierać tą kierowcę ciężarówki, no to wolałbym jednak wozić gabaryty niż jakieś tam chłodnie czy plandeki.
O, takie zwykłe to taka spokojniejsza praca, prawda?
No tak jak teraz, no 80 i tylko prawo, lewo. Na tempomacie wszystko, nie trzeba nic.
Właśnie to jest też takie ciężarówki dla mnie też nie mają za bardzo duszy, takie jak coś, jaki jest wkład od siebie, skrzynia biegów czy coś w tym stylu, to...
No, w Amerykanie jest fajnie, ale w Amerykan to jest tam troszeczkę inaczej jest mapa robiona. Tam jest robiona mniejsza mapa, a dokładniej. Bo tutaj to było wszystko robione ten. Cała Europa była od razu robiona, to tak troszeczkę nieszczegółowo.
Dokładnie. Tak pod masówkę.
No, teraz widzimy tu po prawo, po lewo, to ten krajobraz praktycznie jest, no tam to zmienia się tam, raz są słoneczniki, raz nie, ale praktycznie w kółko jest to samo.
Dokładnie, nie ma takich odwzorowań, nawet takich mini miasteczek, które nie są zaznaczone, tak jak w Amerykanie, nie?
No w Amerykanie tak, są małe miasteczka, są co chwila jest inny ten, inne otoczenie, a to jest kanion, to jest plaża.
Dokładnie.
A tutaj drzewa, trawa i co chwila jakieś pole.
Mi się podoba to Poland Rebuilding, prawda? Fajna mapa.
No to tak, wtedy sobie można urozmaicić rozgrywkę, tylko że trzeba wtedy, no na multiplayer się nie da, niestety, nie ogarnęli.
Dokładnie. No nie, niestety się nie da.
Znaczy, może by je ogarnęli tylko. Ja wiem, jak to jest wymagające, bo Dawid na tym gra i on tam ledwo 7 FPS-ów wyciąga. Ja już wiem, dlaczego tego na multiplayer nie wsadzili, jak i tak w miastach multiplayer mocno obciąga FPS-y. Bo sam to widzę, jak wjeżdżam do miasta przy nagrywaniu i praktycznie do 30 klatek spada.
No. Nie, no pewnie, ale obciążają głównie użytkownicy, nie?
I...
Serwer.
No tak, właśnie będę sobie musiał pokombinować teraz, żeby nie szło wyłączyć tych detali od użytkowników jakoś, żeby byli mniej szczegółowi, może tak wtedy nie będzie ciągnąć. Bo jak jeszcze tak, no, wyprzedza.
Za nas teraz szalony.
Bo jak jeszcze ktoś w mieście ma proporczyki i te proporczyki jeszcze u niego się bujają, no to wtedy troszeczkę karcie jest ciężko. Chociaż to też nie po tym, bo na przykład jak gram na single player czy gdzieś, to tam spokojnie 70-80 FPS-ów taka granica jest. A tutaj to nawet czasami trzeba, no z lusterkami musiałem na multiplayer zejść na średnie, chociaż na wysokich dużej straty też nie było, tylko w miastach było kiepsko. Bo tak poza trasą to 50-60 FPS-ów zazwyczaj trzyma. Ale w miastach z lusterkami na ultra, jeszcze jak było dużo kogutów powłączanych i tak dalej, to tam już było, no.
Już szaleję wtedy, nie?
Znaczy, ja mam coś takiego, że może i mam te 30 FPS-ów, ale dla mnie 30 klatek to nie jest gra. Ja muszę mieć... No czasami puszczę to 40, ale już tak 60 to już jest taki dla mnie standard.
Nie, no wiem, rozumiem. Się przyzwyczaja to.
Ja lubię płynniejszą grę, no. Nie.
No to wtedy jest bardziej realnie, nie? Przecież to jest symulator w końcu.
Tak. Ja nie rozumiem, jak Dawid może tam grać na tych 7 FPS-ach, jeszcze z nagrywaniem. Tu nas jakieś wariaty wyprzedzają.
Strasznie szaleją. Ja też się przyznam, czasami tak mi się zdarza szaleć, ale...
Po co próć? 80 i ekologia.
Ładnie. Najmniejsze spalanie jak się da.
Tak.
O, jak bokiem jedzie.
<laughs> No nieźle go nosi. No i tak jak jedziemy poza miastem, to jest tu ile czterech nas jest, no to praktycznie 60 klatek spokojnie karta wyciąga. Ale ten down się wydziera. Normalnie chore dziecko. Umysłowo, psychicznie i nie wiem jeszcze jak. Nie rozumie.
Tak.
Trzeba iść i skopać po mordzie. To się uspokoi. Może. Jest taka szansa, że się uspokoi. Ile nam tu jeszcze brakuje? O, 54 km to już niedużo. To już za chwilę następny zjazd powinien być nasz. Jak chcesz, to możesz wyprzedzać, tylko tam potem się nie zgub na zjeździe.
Nie, no spokojnie prowadź, bo potem mnie może gdzieś indziej prowadzić i wiesz, chociaż ustawiłem na Drezno.
O, ja też w tej okolicy. Jeszcze mi tam coś na początku Bartosz pisał.
Tam trochę z nim pisałem, ale teraz już jak już jedziemy, to już nie będę ten... Tam... Potem mu odpowiem po odcinku. Proporczyki już zauważyłem, że już nie wariują tak jak kiedyś na multiplayer. Też czasami się im zdarza, ale już ładnie chodzą. Nie wiem, masz proporczyki?
Mam w ciężarówce.
Masz. To fajnie chodzą, no. Bo jak się...
Kiedyś było coś takiego, miałem coś takiego, że się wywijały, szalały po kabinie.
Tak, tak. Teraz już w miarę poprawione, a jak mi ludzie doradzali, żeby to wyłączyć, to wtedy ta kostka tak siu w dół leciała. Nie wiem dlaczego ta tutaj to tak dynda, to tak nie wiem, dziwnie mi się tak działo. Jak wyłączałem to wszystko i te proporczyki już może nie szalały, ale zostawały w takiej pozycji, w jakiej wariowały. To też mi się nie podobało, to już uznałem, że ten... Mogłem je w sumie też ściągnąć, ale szkoda, jak już kupiłem DLC, to można sobie grę umilić.
Pewnie.
No, tutaj nie ma tego nosa z przodu, ja jestem już tak do Amerykana tak często grałem, tak dawno nie grałem w Euro Trucka, że już... No teraz już skrzynia biegów w miarę odzyskałem sprawność. Już wiem, już się odnalazłem w biegach z powrotem, ale... Brakuje mi tego nosa z przodu i tych dźwięków, tego Kenwortha, on tak fajnie wyje.
No pewnie. Wina mocna, wielka,
No, tam też naczepy są też troszeczkę inne, inny rozstaw mają.
jak są te takie długie na dwóch osiach z tyłu, nie?
No to prosto, tylko ja sobie nie mogę z nimi poradzić, jak miałem założone takie te, no. Bo mi lusterka to i tak tam mało widać, a jak się chciało wyjść przez okno i jeszcze były takie osłony na kominy, no takie tłumiki.
Na kominy. Wiem, jeździłem.
Ja to zdjąłem, bo to mnie strasznie denerwowało. To się z tym grać nie dało. Dobra, jesteśmy w mieście. Punkt kulminacyjny tego odcinka się zbliża. Teraz gdzie? W prawo, w lewo. Kurde. Prawo, lewo i gdzie? Gdzieś tam. O, zgasł mi. Szkoda.
Już na G27, nie?
Mhm, tak. Bardzo fajna kierownica. Nie powiem. Tania, znaczy nie aż tak tania, ale z tych kierownic, co teraz są od Logitecha, to jak dać prawie 2000 za cały komplet, bo kierownica z lewarkiem tyle kosztuje mniej więcej.
No. No. Ta G29, nie?
Mhm. Tak, to, znaczy rozumiem, że cena mogłaby być, ale po co oddzielnie to sprzedawać? Mogli już dać razem.
Dokładnie, o. No. Jak trzeba osobno dokupywać te.
Lewarek.
No ja tam coś czytałem.
Zostaje się tylko...
Że oni chcieli z tym lewarkiem zrobić kilka wersji tych lewarków, żeby każdy sobie mógł wybrać do wyboru.
No rozumiem. No chyba im nie wyszło.
Znaczy może coś tam kombinują, ale ja nie wiem, tak na jakieś plotki na jakimś forum tak było, że miały być te lewarki oddzielne, no, miał być jakiś ten taki bardziej ten do wyścigowych, tam ileś tam miał być tych przekładni więcej, miał być standardowy Logitechowski. No ale może im się też odechciało, albo nie wiem, może zrobią później.
Możliwe.
No bo tutaj się zawinę. Tam będziemy parkować. Szczepało.
Ja tutaj stanę sobie na drodze.
Okej. No, BORAT z nami niestety nie dojechał. Pierwszy raz on nie dojechał. Dobra, no i tutaj nie ma komina. Tu można wyjść za okno i cofamy.
Dokładnie.
Tam też jest dłuższa ciężarówka.
Jak się w tą Keneworta W900 i tą najdłuższą przyczepę, to
Idzie jechać, no, gorzej na zakrętach.
trzeba pilnować, ile się zachodzi.
Tak, dobra, przypuszczam, że będzie spóźnienie, bo się... A nie, nawet doskonale. Zazwyczaj jak wychodzę i wchodzę do gry, to mi spóźnienie wychodzi, a tym razem nie. No dobra. Dobra, dobra, ja sobie tam do ciebie podjadę, chociaż nie. Że tam ja sobie tutaj gdzieś stanę. Tutaj o.
Nie wiem, gdzie podjedziemy na parking.
Chcesz jeszcze na parking? No to... No w sumie można, tylko gdzie? Na serwisie nie ma niby.
Pod warsztat może.
Odwaszę, no dobra. No to prój tam. No, strzepało i możemy jechać dalej. Zium. No i jesteśmy w domu. Jedno czerwone. W prawo, w prawo i żegnamy się. O, w Tramerii jakby trzeba było tym konwojem wyjechać, byłoby ciężko. Albo nie, wyjechać to jeszcze prosto. Gorzej z wjeżdżaniem.
Dużo czasami nadenerwowałem, jak boty tak na singlu wyjeżdżały i blokowały się.
No, na Polar Buildingu też czasami na zakrętach się kłócili. Ja tak stałem wiernie, łudząc, że się to rozkorkuje, ale nie. Dobra, tu sobie gdzieś staniemy.
Dobra. W sumie ośkę mogę podnieść, ale już nie będę fuczyć. Tutaj sobie. O, ops. Ja sobie zrobię tak, tu sobie zgaszę. Tu sobie w sumie ręczny niepotrzebny, ale niech już siedzi i można wyjść. O. Scrollem się podobno. O, prędkość. O tak, działa. Dobrze, dziękuję bardzo za poradę, działa. Można scrollem zmieniać prędkość. Tak, przetestowałem, działa, polecam. I dziękuję za podpowiedź. <laughs> Taka czarna magia. Teraz można zrobić slow moda. No, prawie. No. Także w dzisiejszym odcinku byłem z nami BORAT, który niestety nie dojechał, bo zawołali go na obiad. Był również Kacpi.
Dzięki.
No i byłem z wami ja, także trzymajcie się, cześć, cześć i do następnego.